Zapraszamy do odsłuchania autorskiego opowiadania na podstawie prawdziwej historii użytkownika Reddit Halfyellowhalfwhite. Na końcu filmu przeczytamy prawdziwą historię, na której podstawie zostało napisane opowiadanie Prawdziwe potwory. Nie wiem, od czego zacząć. Nazywam się Jack i niedawno razem z żoną i synkiem zamieszkaliśmy na jednej z farm na obrzeżach miasta Prattville w stanie Alabama. Mieszkam tu od 3 lat. Jednym z głównych powodów mojej przeprowadzki z Nowego Jorku była moja dziewczyna, obecnie żona Gladys, którą poznałem na jednym z portali randkowych. Uwierzcie mi, wystarczyło jedno pytanie. Jack, co ty na to, żebyśmy zamieszkali razem na farmie? Może wam się wydawać głupie, że przez to jedno pytanie zdecydowałem się zmienić moje plany o 360 stopni, przeprowadzając się do innego stanu i miasta leżącego ponad 1000 mil w jedną stronę. Jednak kiedy padło to pytanie, byliśmy już razem nieco ponad 2 lata i wydarzyło się coś, co niezwykle nas ze sobą zbliżyło i przyczyniło się do decyzji o wspólnym zamieszkaniu. Poza tym łączyły nas wspólne zainteresowania, poglądy i plany. Jednym z nich był właśnie pomysł posiadania własnej farmy, trójki dzieci i dużego pola z kukurydzą. Ot co, zwykłe życie niczym z pierwszego lepszego amerykańskiego horroru o farmie i polu, z którego wychodzą jakieś zmyślone potwory. Zanim jednak to wszystko się wydarzyło, Gladys przeżyła nieświadomie prawdziwe piekło, z którego wyszła dopiero pół roku temu, kiedy urodziło nam się pierwsze dziecko. To właśnie przez te wydarzenia zdecydowaliśmy się spełnić nasze plany. Przybliżę wam, co dokładnie się wydarzyło, aby pomóc wam zrozumieć, że potwory z kukurydzy, których tak bardzo boimy się, to tylko fikcja, która daje nam chwilowe i świadome poczucie lęku przed czymś, co nie istnieje naprawdę. Potwory z kukurydzy lub inne kreatury z filmów grozy mają zazwyczaj człekokształtną postać i mordują w bestialski sposób przypadkowych ludzi. My, zajadając się popcornem przed telewizorem, wyobrażamy sobie nas w takiej sytuacji i w ten sposób buduje się wyjątkowy klimat.
Jednak w tych filmach jest ukryty jeden prosty wątek. Jedna rzecz, która wyjątkowo nas przeraża, o której w ogóle nie myślimy. Nie jest to śmierć, gdyż z tego zdajemy sobie sprawę od początku włączenia filmu. Ktoś przeżyje, ktoś umrze. Proste. Prawdziwym potworem zawsze jest człowiek lub potwór posiadający cechy lub człekokształtną postać. To człowiek jest największym potworem istniejącym naprawdę i przerażającym nas, ludzi. Historia mojej żony Gladys przyprawia o dreszcze, w szczególności, że wydarzyła się naprawdę i udowodnię wam, że jeden zmyślony potwór nie przestraszy was tak bardzo jak to, co się wydarzyło, a dodatkowo was czegoś nauczy. Zacznę więc od początku. Była godzina bodajże 2 w nocy 24 września 2020 roku. Był to mój pierwszy rok w Pratwell. Obudził mnie wibrujący na szafce nocnej telefon, który zazwyczaj wyciszałem. Wibracje były nienaturalnie donośne, a ja czułem, jakby ktoś ostrymi pazurami skrobał moje dębowe łóżko od spodu. Nieprzytomny wyciągnąłem instynktownie rękę w kierunku smartfona, klikając zieloną słuchawkę. Słucham. Zapytałem wyraźnie zaspanym głosem, nie ujrzawszy nazwy dzwoniącego. Ze snu niemal od razu wyrwał mnie głos Gladys po drugiej stronie.
Jack, ktoś jest u mnie w domu. Moi rodzice pojechali na weekend do domku, a ja zostałam sama. Ten mężczyzna siedział cały czas w szafie. Jak oglądałam telewizję, jak jadłam kolację. On cały czas był w moim pokoju. Błagam cię, przyjedź szybko.
Odpowiedziała drżącym głosem Gladys. Poszedł już? Jesteś sama w domu? Zdając sobie sprawę z powagi sytuacji, wyskoczyłem z łóżka, przerywając mojej, wtedy jeszcze dziewczynie. Chwytając za klucze od samochodu, założyłem pierwsze lepsze ubrania i udałem się do pojazdu, jednocześnie wciąż kontynuując rozmowę.
Chyba wyszedł, nie jestem pewna. Słyszałam, jak schodził na dół.
Zanim wsiadłem do samochodu, starałem się uspokoić. Przed zakończeniem rozmowy kazałem jej zadzwonić na policję, która pojawiła się na miejscu chwilę po moim przyjeździe. Zanim jednak przyjechał najbliższy patrol szeryfa, razem z Gladys staraliśmy się zrozumieć, kim mógł być tajemniczy włamywacz. Jednak nie doszliśmy do niczego, co miałoby jakikolwiek sens.
Po przyjeździe policji Gladys opowiedziała nam dokładnie, co miało się wydarzyć. Tuż po położeniu się do spania miała usłyszeć dźwięki otwieranych drzwi od szafy, po czym włamywacz w kapturze miał obejść łóżko, gładząc ją jednocześnie po włosach i twarzy. Wychodząc, zdążyła zauważyć, że tajemniczy mężczyzna utykał na prawą nogę. Zeznania nie zawęziły kręgu poszukiwań, choć niespełna parę minut później pozostałe patrole w okolicy zdołały zatrzymać pewnego utykającego mężczyznę nieopodal miejscowego lasu. Ten bez problemu przyznał się do zarzuconych mu oskarżeń, po czym pokazał namiot, w jakim miał mieszkać i zbierać nagrania mojej żony. Faktycznie na miejscu znaleziono filmy, kawałki ubrań oraz wiele innych rzeczy Gladys. Nagrania przedstawiały najczęściej ujęcia z szafy. Stalker zebrał niemal 100 podobnych filmów. Na pytanie po co i czemu odpowiadał jedynie, że to taka zabawa. Chciałem go zabić, bo pomyślcie sobie, że ktoś przez niemal 100 nocy, kryjąc się niezauważalnie w szafie, nagrywa waszego partnera, żeby na końcu powiedzieć, że to tylko taka zabawa. Pewnie zastanawia was, jakim cudem wchodził do domu mojej żony. Umożliwiało mu to przejście w drzwiach dla psa, którego od dawna już nie mieli i nie trudzili się zabezpieczyć wejścia. Kiedy wszyscy spali, wkradał się niezauważalnie i przemykał po cichu schodami na piętro. Widział, jak spokojnie śpią, nie zdając sobie sprawy, że w ich domu jest stalker. Całe wydarzenie zbliżyło mnie i Gladys jeszcze bardziej, przez co zdecydowaliśmy się wziąć kredyt i wcześniej zrealizować plan wykupienia sporych ziem po jednej z miejscowych farm. Nie muszę wam chyba tłumaczyć, ile zabezpieczeń musieliśmy wprowadzić, aby Gladys zgodziła się zamieszkać w naszym obecnym domu. Sam w trosce o rodzinę nie miałem nic przeciwko. W końcu Bóg wie, ilu jeszcze takich ludzi istnieje. Podsumowując, potwory z kukurydzy, dziwne człekokształtne kreatury i inne byty przedstawione w filmach to oczywista fikcja, wzorowana najczęściej na podobiznę człowieka. Większości nie znajdziemy w prawdziwym świecie, jednak filmy przedstawiające stalkerów i psychopatów przedstawiają faktyczne potwory, egzystujące między nami na co dzień w każdej sferze życia społecznego.
Zdecydowałem się napisać tę historię, abyście zabezpieczali swoje drzwi, jeżeli macie psa lub kota, a tym bardziej nie popełniali tego samego błędu co rodzina mojej żony i nie bagatelizowali takich rzeczy. Tacy ludzie istnieją naprawdę w porównaniu do tych zmyślonych filmach i dla chorej zabawy potrafią zmienić całe nasze życie lub życie naszego bliskiego w prawdziwy horror. Teraz przeczytamy prawdziwą historię użytkownika Reddit, Half Yellow, Half White, na podstawie której powstało opowiadanie. Sama w domu. Rodzice mojej najlepszej przyjaciółki wyjechali pewnego weekendu z miasta, a ona miała dom tylko dla siebie. Postanowiła zająć się swoimi sprawami. Zjadła kolację, obejrzała telewizję, po czym położyła się spać. W łóżku leżała odwrócona plecami do szafy, kiedy nagle usłyszała otwierające się drzwi. Mężczyzna, który ukrywał się w szafie, obszedł jej łóżko wokół, delikatnie gładząc ją po włosach i twarzy, po czym wyszedł. Natychmiast zadzwoniła do swojego chłopaka i poprosiła go, żeby przyjechał. Potem zadzwoniła do rodziców, a na końcu na policję. Krótko mówiąc, ten mężczyzna wchodził do ich domu przez drzwi dla psa, którego nie mieli i nie zadawali sobie trudu, aby zabezpieczyć. Włamywacz od miesięcy mieszkał w namiocie na zalesionym obszarze za ich domem. W nim znaleźli mnóstwo nagrań, na których spała, kawałki jej ubrań oraz wiele innych rzeczy. Jeśli dobrze pamiętam, stało się to gdzieś w Alabamie, najprawdopodobniej w połowie 2000 roku. Czytał Jan z kanału Strasznie.